Witajcie serdecznie. Od jakiegoś czasu są u mnie prośby, abym wystawił opinię temu czy tamtemu influencerowi, czy znanej osobie. Będą oczywiście i takie opinie, skoro je chcecie, ale najpierw co myślę na temat influencerów? No dobrze, zacznijmy od podstaw. Kim jest influencer? Influencer to jest osoba, która tworzy w social mediach i ma tak dobre zasięgi, tak silne oddziaływanie, że w sposób realny potrafi wpływać na swoich odbiorców, na ich opinie, na ich sposób życia, styl bycia, przekazywać jakieś ważne lub mniej ważne informacje szerokiemu gronu odbiorców. Często bardzo wykorzystywana również jest w celach różnych marketingowych. Osobiście moim zdaniem możemy podzielić influencerów na 4 kategorie, z czego influencer może należeć do więcej niż jednej. Pierwsza kategoria to są osoby, które po prostu mają talent lub poprzez ciężką pracę osiągnęły dany poziom wysoki w jakiejś konkretnej dziedzinie lub dziedzinach. Drugim to są influencerzy, z którymi potrafimy się utożsamić, którzy przeszli jakieś przybliżone dla nas doświadczenia, przezwyciężyli je, posiadają jakieś cechy charakterystyczne, z którymi potrafimy się utożsamić, co pozwala nam bliżej odczuwać relacje między nami a danymi influencerami. Trzecią kategorię stanowią influencerzy, którzy po prostu mają to coś, co nie potrafimy tego określić, ale mimo to, kiedy się pojawiają, wszystko staje się jakby jaśniejsze, jakby weselsze, bardziej barwne. Chętnie ich słuchamy, chętnie na nich patrzymy, chętnie po prostu przebywamy w ich towarzystwie. Te osoby, które mają tą iskrę bardzo rzadką i coraz rzadszą. No i influencerzy numer 4, ci, którzy są po prostu kreowani, w sztuczny sposób promowani, często za pomocą wielkich nakładów finansowych, w różnych celach, przez różne czy organizacje, czy instytucje, czy po prostu sami, dzięki faktowi, że posiadają duże zasoby pieniężne. Naturalnie mogą być różne powody, dla których ktoś jest fanem danego influencera, choćby sam fakt, że ten influencer jest influencerem. Ciekawostka, był zrobiony kiedyś bardzo interesujący eksperyment. Zaproszono kilka osób, wzięto ich, podzielono na grupy. Wpuszczono pierwszą grupę i kazano im tak naprawdę budować coś z drewnianych klocków i później przekładać z jednego miejsca na drugie.
Po spytaniu, czy to było ciekawe zajęcie, odpowiedzieli oczywiście, że nie. Poproszono ich więc, żeby przekazali następnej grupie, że to było zajęcie bardzo interesujące i ciekawe. Tak też zrobiono. Wpuszczono drugą grupę. Druga grupa znowu przekładała klocuszki z miejsca na miejsce. Na pytanie, czy to było ciekawe, część z nich już odpowiedziała tak. Reszta powiedziała nie. Więc przekazano im znowu, że przekazali kolejnej grupie, że to było bardzo ciekawe zajęcie. Przekazali następnej grupie, że to było bardzo ciekawe zajęcie. Co się stało? Kolejna grupa przyszła, przekłada klocuszki i na pytanie, czy to było ciekawe zajęcie, większość odpowiedziała już tak. Dlaczego? Bo tak działa psychika ludzka. Jeżeli ktoś mówi, że coś jest fajne, to później któraś tam osoba myśli, że to jest fajne, nawet jeżeli nie jest to jej własna opinia. W żaden sposób nie próbuję tutaj umniejszyć wartości tych influencerów, czy też ich talentowi, ponieważ rzeczywiście praca influencera w mojej opinii jest to trudna praca, wymagająca praca, wymagająca wiele poświęceń, wysiłku i czasu. Wbrew powszechnej opinii nie jest to łatwy kawałek chleba. Szczerze nie jestem pewien, czy ja bym dał radę wytrzymać jako influencer. Ja jako osoba raczej nie śledzę influencerów, nie szczególnie się nimi interesuję, jednakże to dlatego, bo należę do tych, którzy wolą się przekonać o pewnych rzeczach na własnej skórze, niż słuchać tego, co mówią inni, wyrażać swoją własną opinię, zamiast sugerować się opinią innych osób. Niemniej influencerzy moim zdaniem robią też kawał dobrej roboty, bo opinia takiego zwykłego człowieka, szczególnie jeżeli jest to opinia nie jakaś szczególnie opłacona, tylko szczera, prawdziwa opinia, jest często dużo bardziej wartościowa, ciekawa i ważniejsza do przynajmniej przeanalizowania, do wysłuchania, niż opinia niejednokrotnie eksperta, który po prostu jest często opłacany przez jakąś konkretną instytucję, czy też ma narzuconą na siebie cenzurę polityczną. Podsumowując, w mojej opinii influencer jest to osoba, która ma bardzo duży wpływ na ludzi, bardzo duży obowiązek wobec nich. Jest to osoba, która ciężko zapracowała też na swój sukces najczęściej. Osoba, która jednak wbrew powszechnej opinii wykonuje bardzo trudną pracę, uciążliwą, szczególnie umysłowo, i jestem pełen podziwu, jeżeli chodzi o ich wytrzymałość wobec na przykład hejtu. Także pozdrawiam wszystkich influencerów. Rafał Zalewski, żegnam Państwa.